Czuwaj. Niezmiernie miło mi powitać wszystkich Państwa, powitać pana dyrektora. Jesteśmy harcerzami Hufca ZHP Zabrze i przychodzimy dzisiaj do Państwa z betlejemskim światłem pokoju. Światłem, które trafiło tutaj do Zabrza prosto z Groty Narodzenia Pańskiego. Dzięki polskim harcerzom, dzięki skautom z całego świata powędrowało na cały świat. I chcemy, żeby trafiło do wszystkich domów na stoły wigilijne. Mamy tutaj obecnego z nami druha komendanta hufca i poprosiłbym go o dwa słowa wprowadzenia historycznego.
Czuwaj. Przybywamy z betlejemskim światłem pokoju, które zostało odpalone w Grocie Narodzenia Pańskiego od Wiecznego Ognia. Akcję tą zapoczątkowała austriacka telewizja ORF w 1986 roku. Chcieli przywieźć na stoły wigilijne światło dla osób chorych, potrzebujących, biednych. Akcja ta spodobała się wszystkim. Każdy chciał mieć na swoim wigilijnym stole światło z Betlejem. Już kolejnego roku przyłączyli się do tego austriaccy skauci. Aktualnie akcja ta wygląda w ten sposób, że wybierany jest chłopczyk bądź dziewczynka z Górnej Austrii, dziecko około 10-letnie, które dobrze się uczy, jest grzeczne, udziela się społecznie. To dziecko specjalnym samolotem linii lotniczych austriackich leci do Betlejem. Tam w Grocie Narodzenia Pańskiego od Wiecznego Ognia odpala lampion. Z tym lampionem wraca do Wiednia, gdzie wielkie nabożeństwo ekumeniczne, gdzie jest przekazywane delegacjom narodowym praktycznie z całej Europy i świata. W tym roku dołączyli do tej sztafety również harcerze skauci z Mołdawii i z Argentyny. Światło to stamtąd rozlewa się naprawdę na całą Europę i świat. Do Polski po raz pierwszy Betlejemskie Światło Pokoju trafiło w 1991 roku. Słowaccy skauci na moście granicznym na Łysej Polanie w Zakopanem przekazali te Betlejemskie Światło Pokoju harcerzom z Polski. Dzisiaj, kiedy nie mamy granic, dalej ta tradycja tkwi i jednego roku na Krzeptówkach w Sanktuarium Maryjnym w Zakopanem jest przekazywane to światło, a kolejnego roku w Popradzie. I tak na zmianę. Światło stamtąd rozlewa się już do Częstochowy i Krakowa. Nasze takie typowo śląskie przekazanie jest w Piekarach Śląskich i stamtąd już światło rozlewa się dosłownie wszystkie miejsca, gdzie tylko możemy dotrzeć, staramy się być. Dzisiaj przychodzimy do Was, do mieszkańców Zabrza, przekazać to betlejemskie światło pokoju. Co roku Betlejemskie Światło Pokoju ma jakieś hasło przewodnie i w tym roku jest to hasło brzmi Światło dla Ciebie. I z tym przesłaniem dzisiaj przychodzimy do Was przekazać Wam te betlejemskie światło pokoju. Można będzie od harcerzy potem sobie te światło odpalić do swoich świeczek i zanieść do domu, żeby zapłonęło na wigilijnym stole. Jak powiedział komendant Chorągwi Śląskiej na jednym ze spotkań i przekazań Betlejemskiego Światła Pokoju, ta nasza służba roznoszenia Betlejemskiego Światła Pokoju będzie miała sens, Jeżeli wy będziecie przekazywać to światło dalej, żeby u jak najwięcej osób na wigilijnym stole to światło zapłonęło. Czuwaj.
Dziękujemy druhowi i teraz zapraszamy do przekazania przewodniczącemu, dyrektorowi Biura Prezydenta Miasta, panu Janu Pawluchowi.
Zanim jeszcze odpalimy lampion, to muszę tutaj powiedzieć dwa słowa, ponieważ mieszkańcy Zabrza mają tutaj naprawdę, zostali wyróżnieni, myślę, ponieważ tutaj przed sceną stoi harcerka, taka niewinnie się uśmiecha w naszą stronę. Natalia, pomachaj tam do państwa. Ta druhna właśnie miała okazję odpalać betlejemskie światło pokoju prosto z lampionu, który przyleciał z Palestyny. To właśnie ta druhna odpalała to światło od Sary, która specjalnie po to światło dla nas poleciała. Więc wielkie brawa dla druhny Natalii, która tak odważnie tam występowała i godnie nas reprezentowała. Reprezentowała miasto Zabrze.
Super, gratulujemy. I teraz następuje przekazanie światełka betlejemskiego. Dla ciebie, czyli dla każdego z nas. Już się udało. I właśnie pan dyrektor otrzymał światełko betlejemskie.
Czcigodny księże dziekanie, pani dyrektor, dostojni zaproszeni goście, ale przede wszystkim drodzy mieszkańcy. W imieniu pani prezydent Zabrza, pani doktor Małgorzaty Mańki-Szulik bardzo serdecznie dziękuję za to światło betlejemskie pokoju, bo jestem przekonany, że jest taki wieczór na ziemi spowity mrokiem i ciszem, kiedy niebo w Zabrzu ziemi dotyka, a ludzie głos serca słyszą. Harcerze po raz pierwszy usłyszeli ten głos wiele lat temu i przekazali to betlejemskie światło pokoju. Dzisiaj to światło przekazuję Państwu, bo jest to światło dla Was. Czyńcie dobro i nie skąpcie go, bo nawet odrobina dobra jest zawsze komuś potrzebna. A najpiękniejszym dobrem jest uśmiech, bo on ma ogromne znaczenie. Pięknie to wyraziła matka Teresa z Kalkuty, mówiąc: dobro się mnoży, kiedy się je dzieli. A zatem, szanowni państwo, dzielimy się światłem, dzielimy się pokojem, dzielimy się radością. Radosnych, spokojnych i rodzinnych świąt. Niech Pan Bóg błogosławi, abyśmy mogli Przygotować się na przyjście Dzieciątka, bo Bóg rodzi się w naszych sercach, a jednocześnie światło pokoju niech rozświetla nasze pokoje, abyśmy mogli lepiej się do tych świąt przygotować. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Myślę, że też jakieś słowo do nas przemówi pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, pani Katarzyna. To najpierw ksiądz. No to dobrze, to zapraszamy pana księdza dziekana Arkadiusza.
Szanowni Państwo, tak, żeby nie przedłużać, ja zapraszam księdza, który pobłogosławi te światełko pokoju, żebyśmy zanieśli nie tylko je w rękach, ale też w sercach do swojego domu.
Księże, czy to będzie kazanie?
A miało być kazanie, słuchajcie, i co teraz? Ale takie krótkie opowiadanie na dobranoc, słuchajcie, to gdzieś tam krąży w internecie. Piękne, z takim niesamowitym przesłaniem, ponieważ to światełko pokoju jest takim światłem wielkiej nadziei. Potrzebujemy tego pokoju bardzo, szczególnie za wschodnią granicą. Otóż w pewnym pokoju, słuchajcie, na stole płonęły cztery świece. Pierwsza świeca, pokój, powiedziała, że właściwie ludzie już mnie nie chcą. I zgasła. Druga świeca, wiara, powiedziała, jestem już nikomu nie jestem potrzebna, ludzie mnie nie potrzebują. I zgasła. Trzecia świeca, miłość. Tak naprawdę nikt mnie już nie chce. Już nie mam siły płonąć. I też zgasła. I wtedy do pokoju weszło dziecko, małe dziecko. Dziecko zapłakało, zawołało, co wy robicie? Ja tak bardzo boję się ciemności. Dlaczegoście zgasły? I wtedy odezwała się ta czwarta świeca. Powiedziała, ja jestem nadzieja. Dopóki ja będę płonąć, zawsze jest szansa, że zostaną ode mnie zapalone te trzy pozostałe świece. Pokój, miłość i wiara. I jest tak ważne, by pielęgnować w sobie nadzieję, to światło nadziei, myślę szczególnie w tych czasach i tego wam wszystkim też życzymy, by to były święta pełne nadziei, czasami wbrew nadziei i by ta nadzieja przyniosła nam tak bardzo potrzebny pokój. Pobłogosławię teraz to światło betlejemskie. Muszę znaleźć tu. Pan z wami i z duchem twoim, niech wasze starania o pokój, wysiłki zmierzające do zaprowadzenia pokoju, także w naszych rodzinach, niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
No to teraz jeszcze tylko zabierze głos harcerz, a później wspólnie zaśpiewamy, przekażmy sobie znak pokoju.
Słówko tylko.
Śpiewamy znak pokoju.
Jeszcze tylko słówko, zanim zaśpiewamy, ponieważ umknęło mi, a to jest bardzo ważna informacja, myślę, że tak naprawdę jedna z ważniejszych, ponieważ całą naszą sztafetę Betlejemskiego Światła Pokoju, sztafetę harcerzy, którzy naprawdę dzień w dzień docierają do różnych miejsc, wsparła pani prezydent naszego miasta, za co bardzo chcemy z tego miejsca jej podziękować, ponieważ gdyby nie jej pomoc, byłoby nam naprawdę ciężko. Dlatego wielkie brawa tutaj dla naszej pani prezydent za pomoc w tej słusznej, cudownej idei.
No a teraz śpiewamy właśnie, przekażmy sobie znak pokoju. Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień.
To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość.
I nadejdzie noc pojednam,
Tylko jedna w całym roku taka noc.
I wszyscy śpiewamy.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie
znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów.
Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z wątpieniem mgłą, brzemieniem spraw i Powróci twarzy marsz na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam.
I wszyscy!
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
I stał się cud, pani prezydent dotarła.
Niejeden świt powróci zwątpień mgłą, brzemieniem wpraw i trud. Powróci twarzy marsz na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam.
I śpiewamy!
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa.
Przekażmy sobie znak
Pokoju, przekażcie sobie znak. I patrzcie, jak to się tutaj złożyło. Pani prezydent, jak taka matka przyszła do nas jednak, chociaż na chwilę. Powitajmy ogromnie panią prezydent Małgorzatę Mańkę-Szulik. Jeszcze ma gyszynki.
Kochani, no tych gyszynków za dużo nie jest, ale oczywiście co miałam, to rozdałam. Natomiast oddaję całe serce, bo myślę, że w tym sercu dla każdego z was jest miejsce. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i cieszę się, że teraz właśnie w tym wyjątkowym czasie możemy się spotkać, możemy tu na Placu Wolności spojrzeć na piękne Zabrze i myślę, że każdy z nas ma takie małe postanowienie, że na przyszły rok to dołoży swoją cegiełkę, żeby Zabrze było jeszcze piękniejsze. Dziękuję księdzu proboszczowi, dziękuję panu dyrektorowi, ale przede wszystkim dziękuję niezmordowanym harcerzom, którzy przynieśli dla nas światełko pokoju. Myślę, że to, o czym dzisiaj wszyscy marzymy, to zdrowie i pokój na całym świecie. W związku z powyższym ta choineczka dla naszych harcerzy, żeby również od nas dostali upominek. Przynieśli światło dla ciebie, a my przekazujemy choineczkę od Zabrzan. Dziękuję serdecznie. Wesołych świąt!
No to teraz, jak już jest pani prezydent, to możemy sobie też wspólnie zaśpiewać, że właśnie jest taki dzień. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, Tchnienie wiatru, płatką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie. Udało się, że pani prezydent do nas dotarła i mogła właśnie celebrować to przekazanie światełka. Dziękujemy bardzo. To już właściwie tak jakby już była Wigilia, jeszcze tylko 2-3 dni, słuchajcie, bo ten czwarty to już właściwie Wigilia. Dziękujemy bardzo gościom, księdzu, pani prezydent, panu dyrektorowi. Dziękujemy bardzo. A dla nas to oczywiście nie koniec, bo tu za chwileczkę rozpocznie się kolejna atrakcja, opowieść o zapomnianych zabawkach.